Witam wszystkie panie i wszystkich panów, członków naszego stowarzyszenia. No i myślę, że atmosfera, a także i dyskusja i podejmowane uchwały będą służyły nam wszystkim dobrze na kolejne lata naszej działalności. Otwieram Zgromadzenie Ogólne Członków Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Roku, które ma charakter sprawozdawczo-wyborczy. Proszę Państwa, sprawozdanie jest w tym roku bardzo bogate, bo ma tyle stron. Nie Jezu, tylko Józef. No. Co to? To? Oczywiście streszczę to, prawda, w jakikolwiek sposób. Marzenia się spełniają wtedy, kiedy bardzo się o nie zabiega. Kończąc swoje wystąpienie podczas ubiegłorocznej uroczystości jubileuszu pięciolecia O U T W w dniu dwudziestego trzeciego czerwca wyraziłem nadzieję, że może będą w Ostrowie Wielkopolskim dla seniorów super place, a dla naszego stowarzyszenia lepsze lokum na biuro. I okazało się, że siłownie plenerowe już są, a nowy rok akademicki dwa tysiące trzynaście czternaście będziemy organizować w nowych, lepszych pomieszczeniach. Kończymy szósty rok naszej działalności. Był to czas szukania pomysłów, żmudnej i trudnej pracy organizatorskiej, zbierania doświadczeń i dość sporych osiągnięć. Dopracowaliśmy się bazy edukacyjnej, kadry prowadzącej zajęcia. Posiadamy patronat naukowy, który objęła Społeczna Akademia Nauk w Łodzi, Wydział Zamiejscowy w Ostrowie Wielkopolskim, tu gdzie jesteśmy. Jesteśmy organizacją pożytku publicznego, a stowarzyszenie należy do Fundacji Ogólnopolskie Porozumienie Uniwersytetów Trzeciego Wieku w Warszawie. Rok dwa tysiące dwunasty ogłoszony został w Polsce Rokiem Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Obchody i uroczystości odbywały się w atmosferze Europejskiego Roku Aktywności Osób Starszych i Solidarności Międzypokoleniowej ogłoszonego przez Parlament Europejski i Radę Unii Europejskiej. Uczestniczyliśmy we wszystkich najważniejszych wydarzeniach z tym związanych, a przede wszystkim w Kongresie Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Warszawie w dniach dziewiętnastego do dwudziestego marca ubiegłego roku, gdzie były imieniny Józefa, podczas którego podjęte zostały historyczne decyzje i uchwały. W sierpniu ubiegłego roku w Ministerstwie Pracy i Polityki Społecznej utworzony został Departament Polityki Senioralnej, a Rada Ministrów przyjęła uchwałę w sprawie rządowego programu na rzecz aktywności społecznej osób starszych na lata dwa tysiące dwunasty trzynaście.
W dniu dziewiętnastego listopada ubiegłego roku w Warszawie pod patronatem marszałka Sejmu odbyła się konferencja podsumowująca rok U T W dwa tysiące dwunasty, a dziewiętnastego grudnia ubiegłego roku w Sejmie zorganizowana została konferencja ministra pracy i polityki społecznej podsumowująca Europejski Rok Aktywności Osób Starszych i Solidarności Międzypokoleniowej w Polsce. W rezultacie wypracowany i przyjęty został Pakt na rzecz seniorów, dokument określający zadania dla wszystkich szczebli władzy na rzecz osób starszych. I z tego powinniśmy korzystać. Co w tym roku robiliśmy? Działalność organów statutowych. Odbyły się dwa posiedzenia, właściwie zebrania, zgromadzenia członków. Jedno sprawozdawcze dzisiaj, prawda, sprawozdawczo-wyborcze. Zarząd obradował sześciokrotnie, spotykał się na swoich posiedzeniach. Jedno było spotkanie robocze z samorządem słuchaczy i starostami grup. Jedno było wraz z komisją rewizyjną. Jeśli chodzi o edukację, bo to jest sprawa najważniejsza, to oczywiście mm, dla wszystkich uniwersytetów w Polsce jest to zadanie najważniejsze. No i podczas tegorocznych zajęć realizowaliśmy, realizowaliśmy to wszystko, co państw, panie i panowie, członkowie Rady Programowej przyjęli, zaplanowali, realizowali, biorąc pod uwagę możliwości, prawda, i potrzeby także i państwa. Mamy tu wszystkich wymienionych. Mam nadzieję, że też będzie to miłą pamiątką. A jakie były zajęcia? Wszystkie mamy wymienione. dwadzieścia dwie grupy tematyczne. Angielski, niemiecki, francuski, informatyka, gimnastyka, pływanie, ekologia, krajoznawstwo, terapia tańcem, warsztaty, kursy i koła, Nordic Walking, trening pamięci, pomoc przedmedyczna, kształtowanie sylwetki, samoobrona, techniki obronnej, fotografika z grafiką komputerową, koło teatralne Przyjaciele Benny Hilla, koło plastyczne Mam Talent, koło brydża sportowego, koło turystyki pieszej i rowerowej, koło florystyczne, koło tańczące seniorki, bezpieczeństwo w sieci i aktualizacja przepisu ruchu, ruchu drogowego. Wykładów było tyle, ile powinno być, a więc osiem. Od pamiętnego spotkania z panem Maciejem Kowalczykiem na temat poszukiwania korzeni rodzinnych, a skończyliśmy jak bronić się przed niechcianymi zakupami i innymi ofertami. Udział słuchaczy w wycieczkach, to, to jest tak zwana integracja, prawda, i nie tylko. A więc byliśmy w Hiszpanii w ubiegłym roku, trzydziestoojednoosobowa grupa. Sekcja języka francuskiego brała udział w warsztatach językowych w Paryżu. Dwukrotnie sekcja kształtowania sylwetki Była w termach w Uniejowie. Wycieczka była do Poznania wraz z seniorami z Poczdamu. Była wycieczka na, to się nazywa turbiny wiatrowe, a nie wiatraki, a znaczy na turbiny wiatrowe. Myślę, że bardzo interesująca. Ośmiu słuchaczy uczestniczyło w wyjeździe na Maltę i stąd taka wiedza, prawda, merytoryczna niektórych lektorów. dwudziestu trzech słuchaczy na zaproszenie posła Parlamentu Europejskiego Andrzeja Grzyba uczestniczyła w wyjeździe studyjnym do Brukseli. czterdziestu ośmiu słuchaczy uczestniczyło w wycieczce do Krakowa. Również w tym roku prezentowaliśmy własną twórczość. Pani Łucja Dankiewicz prezentowała swoją twórczość, pani Maria Biela, co prawda nie widzieliśmy jej tak w okaza- okazałości całej, ale mam nadzieję, że to będą te jajeczka kiedyś tam pomalowane, pokazane i nie tylko. No i moja skromna osoba, prawda, w grudniu. Również w spotkaniach, konkursach, przeglądach regionalnych, prawda, koło plastyczne, Dojrzały Talent w Kaliszu, słuchacze koła plastycznego również mieli swoją wystawę poplenerową w Galerii Kolegium Nową w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Kaliszu. Tańczące seniorki o matko z okazji Dnia Babci i Dziadka w Galerii Ostrowia. Zespół Tańczące Seniorki wystąpiły podczas imprezy integracyjnej dla członków Stowarzyszenia Śpiewaczego Lira. Koło florystyki prezentowało swoje prace na kiermaszu wiosennym w Gorzycach Wielkich. Benny Hill znowu, prawda, w szóstych juwenaliach trzeciego wieku w Warszawie zajął drugie miejsce. No i, i oczywiście podczas dwudziestopięciolecia istnienia Domu Pomocy Społecznej, a zespół Tańczące Seniorki brał udział w wielkopolskich spotkaniach artystycznych w Międzychodzie, brał udział. Czyli kolejny dział to udział przedstawicieli U T W w konferencjach krajowych i regionalnych. Aby być i mieć, prawda, jakąś rangę, to trzeba brać udział w różnych, prawda, spotkaniach. I to, prawda, w Nowym Sączu było Forum Trzeciego Wieku, następnie w Kaliszu, już teraz tutaj skracam, wszystko te nazwiska są tu podane, również w Zielonej Górze, na Poznaniu, Kaliszu. Jeszcze raz Państwu dziękuję, no i liczę na dalszą współpracę w nowym roku akademickim.
Szanowne koleżanki, <clears throat> szanowni koledzy.
Pasja i zaangażowanie, umiejętność wyzwalania ludzkiej inicjatywy, twórcze myślenie i rodzinna atmosfera to cechy i walory działania i funkcjonowania Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jest więc dziś okazja, aby na najwyższym forum stowarzyszenia podziękować wszystkim, którzy przez ostatnie lata przyczynili się do rozwoju i umacniania naszego uniwersytetu. W imieniu słuchaczy chciałbym przekazać wyrazy szacunku i uznania dla zarządu stowarzyszenia z jej prezesem, panem Józefem Kozanem na czele. Wykonali ich ogromna praca i wysiłek zasługuje na podkreślenie, zauważenie i podziękowanie. Istotny jest wybór kompetentnych władz. Myślę, że będę wyrazicielem wszystkich słuchaczy, jeżeli zachęcę na powierzenie tej funkcji prezesa stowarzyszenia w nowej kadencji panu Józefowi Kozanowi. Taka bowiem ciągłość działania oraz praktyczne zdolności do kierowania zespołami ludzkimi są niezbędne dla realizacji ambitnych zadań, jakie uniwersytet przed sobą stawia na najbliższe lata. Proszę Państwa, przyjmijmy takie hasło. Bądźmy razem. Pokażmy, że samotność nie musi być udziałem starszego pokolenia mieszkańców naszego miasta i regionu, że dzięki aktywnemu udziałowi w pracach uniwersytetu będą potrafili odnajdywać radość i sens życia. Na Pana ręce, Panie Prezesie Kozan, serdecznie dziękujemy za, za osiągnięcia i życzymy podobnych sukcesów w nowym
Kończy się szósty rok mojej działalności. Ci, którzy byli na benefisie, to wiedzą, że no tak to jest w moim życiu, że wszystko jest na sześć. Sześć lat w szkole numer dziesięć, sześć lat dwunastka, sześć lat chorągiew, potem, prawda, i tak dalej. Wszystko po sześć, tak. Tego więcej trochę było w czwartym liceum. Tak prawdę mówiąc, to od paru dni chodzę i myślę, czy może nie dosyć. No i, i chciałem się z taką refleksją podzielić z Państwem, ponieważ też ten czas, że tak powiem, i wiek, no, widać i słychać. A z drugiej strony y, powiem, że to, co czynię, to, to mogę być także i w innej roli, na przykład wice, czy tam, prawda, członka zarządu. I o tym mówiłem na zarządzie i powtarzam to tu w tej chwili.
Mianowicie, yy, propozycja jest, żeby do, na członków zarządu pana Józefa Kozana, pa, tak, panią Aleksandrę Biegańską, pana Zdzisława Dolatę, yy, panią Ewę Skibińską, panią Barbarę Koralewską.
No jeśli się teraz zgadza.
Również, yy, mimo że jest nieobecny, pana Krzysztofa Ogórkiewicza, ale Krzysztofa Ogórkiewicza i siódmą osobą moja skromna osoba, czyli Eugeniusz Śniegowski. Tak, czyli pan y, Marian Bąk wyraża zgodę. Tak? Zacznę od zarządu. Y, w zasadzie wielkich zmian nie było, mianowicie prezesem y, pozostał, tak, zgodnie z wolą i życzeniem wszystkich nas, pan Józef Kozan. Serdecznie gratulujemy. I, i mówimy, że dalej tak trzymać, ale tak, żeby trzymać, to właśnie jeden z głosów w dyskusji, przy wspólnym naszym działaniu. Bo jeżeli, jeżeli tak, jeżeli, jeżeli zostawia, byś, by został prezes i zarząd i najbliższe grono sami, to wtedy jest bardzo trudno, a tych zadań jest sporo, bardzo dużo i tak jak tu mówiliśmy, pisanie wniosków, nie wniosków różnych, to nie można tylko liczyć na prezesa czy sam zarząd, ewentualnie też jeżeli ktoś ma takie możliwości, chęć i wie, jak robić, to bardzo serdecznie też na przykład jeden z elementów zapraszam do włączenia się. Wiceprezesem pani Aleksandra Biegańska, I Eugeniusz Śniegowski. Sekretarz, skarbnikiem została pani Ewa Skibińska, sekretarzem pani Barbara Koralewska i członkami zarządu pan Ryszard Dolata, pan Marian Bąk i Krzysztof Ogórkiewicz. Gratuluję wszystkim nowo wybranym i członkom zarządu, i członkom Komisji Rewizyjnej, jak i samorządu słuchaczy. Państwu również gratuluję i jestem przekonany, że w ramach właśnie tego współdziałania poprowadzimy dobrze tą naszą działalność. Panie prezesie, gratulując, przekazuję dalsze prowadzenie obrad.
Bardzo dziękuję za zaufanie, że tak powiem. No, nie wiem, co powiem dzisiaj, bo wnuki mówią tak. Ciekawe, ile będziesz miał głosów. A ten mały zrozumiał inaczej, mówi, co ty mówisz? Włosów czy głos? Fajnych mam tych wnuków. No więc dziękuję Państwu za to, że po prostu no, taką wolę wyraziliście. Powiem tak, że w nawale spraw i różnych, i różnych problemów życiowych, no jest to takie pewne wyżycie się. Mam jeszcze pomysły i wśród Państwa są tacy, na których ja mogę liczyć i ja ich wykorzystam. Jeszcze Państwo nie wiecie kogo, ale ja już wiem, ponieważ przy okazji wycieczek tych, które były do Krakowa, do Biskupina i tak dalej, wiele rzeczy posłyszałem. Nawet sobie nie wyobrażamy czasami, jak fajnie jest, kiedy Państwo się otwieracie i mówicie o takich czy innych sprawach.